Cześć wszystkim. Dzisiaj mam Wam do pokazania kolejne radio do odblokowania, ale całkiem inny sposób, ponieważ ktoś przy aktualizacji zrobił błąd i taki błąd, że w ogóle MZD Connect nie świeci teraz. Wyświetlacz zgasł i nie można nic zrobić, ani zaktualizować, ani oświecić, no nic, po prostu zgasło radio i nic nie świeci. W każdym razie, żeby to doprowadzić do stanu poprzedniego i żeby można było zainstalować soft i tak dalej, trzeba przeprogramować pamięć flasha. No i troszeczkę zabawy z tym jest. Dlatego postanowiłem Wam to wszystko pokazać. No i zapraszam do oglądania. Tak, MZD wyjęty. Dla porównania Wam pokażę teraz, że po uruchomieniu ekran się nie włączy. Specjalnie go podłączyłem, żeby tylko sprawdzić. Także włączamy zasilacz 0,45 A poboru. Ekran czarny, nic się nie dzieje. Pamięć flasha padła. No dzieje się tak przeważnie przy aktualizacji i albo proces się przerwie w czasie aktualizacji, albo ktoś przechodzi z niższej wersji, tam 5.6 czy nawet niżej na wyższą. No i takie rzeczy czasami się dzieją, więc co trzeba teraz zrobić, to trzeba przeprogramować wsad pamięci flasha, no i później już powinno się radio włączyć, znaczy ekran włączyć, a cały proces powinien przejść poprzez dodatkową aktualizację. Dodatkową, nie, nową aktualizację. No, także zapraszam do oglądania. No, muszę teraz to rozkręcić, pokażę Wam, gdzie ta pamięć się znajduje. No i po kolei programator, komputer i tak dalej, jak to się wszystko robi. Moduł MZD mamy rozebrany. Układ widać, już nieraz ktoś z Was widział tam w internecie różne filmiki. Na pewno już ktoś tam z Was robił takie rzeczy, więc mamy to wyjęte. Tu z tej strony znajduje się ta pamięć flasha. W każdym razie w moim przypadku nie mam klipsu do tego i muszę ją wylutować, wlutować na płytkę. No i dopiero włożyć do programatora. Na stanowisku przygotowane do wylutowania tego układu. Także zapraszam Was. Procesu wylutowania Wam nie pokażę ze względu na to, że no nie jestem w stanie tu trzymać telefonu. No nie mam takiego sprzętu na razie, żeby wszystko nagrywać i pokazywać wszystkie szczegóły tak, jak to powinno być. Może kiedyś w przyszłości. Na razie to, co wiem i to, co umiem, to się podzielę z Wami i Wam pokażę. No w każdym razie muszę go wylutować, bo bym miał klips, to jest 100% mniej roboty, bo tylko nałożysz na to, na ten procesorek czy układ, ten klips, no i wszystko idzie przeprogramować bez żadnego wylutowywania. No ja niestety no, muszę to zrobić, bo nie mam innej możliwości na teraz, a nie będę czekał, zanim tam przyjdzie i zanim zamówię coś. No wiadomo, jak to jest. Może następnym razem już będę bardziej przygotowany. W każdym razie zabieram się do roboty, jak będę to miał przylutowane, to ciąg dalszy filmu.
Układzik wylutowany, miejsce przemyte, cała płyta później na koniec zostanie wymyta, bo widać, że ślady są. W każdym razie tutaj miejsce, gdzie układ ma być z powrotem wlutowany, już jest przygotowane. Układ mamy wylutowany, nie umyty jeszcze. No także przechodzę do następnego etapu. Prowizorycznie mamy to przelutowane na takiej płytce, którą się wpina do programatora i programem teraz trzeba sczytać pamięć, przerobić, przeprogramować, wczytać, wlutować z powrotem, umyć i instalować. Układ mamy już włożony w programatorze. Programer włączony. Teraz co trzeba zrobić, to włożyć port USB do laptopa. Włącza się ikonka. Klikamy Detected, Select i wyskakuje nam układ taki, jaki się znajduje. Pamięć, wszystko i tak dalej. Teraz zgrywamy pamięć flasha. Sczytuje się. Jak się sczyta pamięć flasha, no to później ją trzeba zapisać i poprawić jeden plik. Ja to przyspieszę albo zastopuję, szkoda tam czasu, zastopuję to. W każdym razie pokażę Wam, tutaj druga dioda świeci, że jest pamięć sczytywana z tego. Później przerobimy go i na nowo wgramy. I pamięć została sczytana cała, bufor, wszystko poszło sprawnie. Tutaj znajduje się nasz flash. Same takie jakieś głupoty. W każdym razie nas co interesuje, to pozycja tutaj znajdująca się 10 tysięcy równy. Tutaj mamy ten plik 10 tysięcy i już widzimy, że jest nadpisana pamięć dwoma zerami, dlatego też się on nie włącza. I ten plik trzeba nadpisać w całości samymi zerami. Ale zanim do tego przejdziemy, to zapiszemy sobie tą pamięć, że w razie czego nie będzie problemu i będzie można to odtworzyć. Na przykład na pulpit i napiszemy MZD Connect, żeby to było wiadome. Zapisz. OK, pamięć zapisana. Teraz kolejnym krokiem, który robimy, to w pliku 10 tysięcy klikamy same zera do samego końca.
Ok, jak mamy tak zapisane same zera, znowu zapisujemy. Też na pulpit najlepiej. I zrobimy MZD MZD mod, że jest zmodyfikowany. I zapisz. Teraz co robimy, to czyścimy pamięć flasha. I klikamy OK. I pamięć flasha, jak widać, już się teraz kasuje. Jak zostanie skasowana, to później wystarczy tylko wczytać ten plik właśnie z tymi zerami i już będzie ta sprawa załatwiona. Kasowanie powiodło się, OK. Wszystko w porządku, w 100%. Teraz co trzeba zrobić, to otworzyć ten zmodyfikowany plik. Mod, tak. Ok, mamy go. Do pewności możemy jeszcze przejechać na ten 10 tysięcy i sprawdzić, czy faktycznie są tam te zera. Zaraz będziemy widzieć. Tak, są nadpisane zera. No i teraz wystarczy załadować układ. Jak to dojdzie do końca, cały proces, to pamięć nasza będzie już gotowa. Możemy ją sprawdzić w celu weryfikacji i ponownie przelutować do płyty głównej. Tak, pamięć przeprogramowana i przygotowana. Teraz trzeba ją tylko wylutować, wlutować do płyty głównej. No i możemy sprawdzać, czy działa. Więc tak, pamięć flasha już siedzi na swoim miejscu. Polutowana, nawet nie ma śladu, że tam było coś robione. Płyta wymyta. Z daleka fajnie się prezentuje, z bliska zresztą też. No praktycznie nie ma śladu, jest wszystko ok. Idziemy zamontować, no i sprawdzimy, czy się udało. Mamy to poskładane wszystko, na razie na surowo, na szybko tylko podłączone i sprawdzimy, czy się uruchomi. Tylko trzeba włączyć zasilacz. No i muszę niestety spauzować, bo nie mam tylu rąk. Zasilacz uruchomiony i zobaczymy, czy się oświeci. No i się oświecił. Czyli wsad jak najbardziej poprawny.
Pamięć flasha przelutowana dobrze, poprawnie. Teraz wystarczy włożyć pendrive z odpowiednim softem, który chcemy wgrać i z automatu powinien ruszyć. Ale pierw to poskładam, żeby miało to dobre chłodzenie i jedziemy z tematem. Tak, połączenie szeregowe mamy uruchomione. Zasilacz włączony. Wszystko jest ok. Pendrive włożony. Włączamy to i powinno zacząć się aktualizować. Raczej powinno być ok. Zobaczymy, czy ruszy. No i weryfikuję. Jak już to jest, to na 100% poleci. Także ja to przerywam i czekamy, aż się zainstaluje cały soft. Jak będzie gotowy, to podzielę się z Wami informacjami, czy się udało. No i instalacja zakończona. Wszystko przeszło pomyślnie. Uruchomimy ponownie system. No jak już jest logo z Mazdy, to znaczy, że będzie dobrze. System uruchomiony. Dużo szybciej nawet się uruchamia, bo jak jest flash czysty, to całkiem inaczej to chodzi. Więc wszystko się udało. Całe szczęście. Dalej będzie jeździć. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę i do następnego razu.